Witam Państwa serdecznie, nazywam się Maciej Samcik, jestem dziennikarzem Gazety Wyborczej i portalu Wyborcza Biz. Dzisiaj w naszym cyklu rozmów o inwestowaniu porozmawiamy z panem Wojciechem Zychem, który zarządza funduszami w Towarzystwie Funduszy Inwestycyjnych Quercus.
Dzień dobry Państwu.
Pretekstem do naszego spotkania jest dobry wynik funduszu Quercus Lew. To nie jest bynajmniej fundusz, który inwestuje w Bułgarii, w bułgarskich lewach. Natomiast z akcjami cokolwiek wspólnego ma.
Tak, fundusz Quercus Lew jest to fundusz, który odzwierciedla dwukrotność zmiany indeksu WIG20, a więc posiada ekspozycję na największe spółki w Polsce i jego zachowanie zależy właśnie od zachowania się największych spółek na warszawskiej giełdzie.
Czyli coś dla prawdziwych twardzieli. Ale to coś ostatnio było bardzo dochodowym przedsięwzięciem, bo jak spojrzałem na ostatni miesiąc, ostatnie dwa miesiące, to fundusz pokazał ponad 20% zysku. I to mniej więcej się zgadza z tym, co Pan mówi, bo w tym czasie indeks giełdowy WIG i WIG20 poszły w górę o jakieś 10%, więc u Pana było razy dwa.
Tak, fundusz wykorzystuje efekt dźwigni. A tutaj ta dźwignia wynosi 2 razy.
Ale powiedzmy, że to działa od razu, że to działa w obie strony. To znaczy, jeśli indeks spada, to Pana fundusz spada dwa razy bardziej.
Oczywiście. Tak, oczywiście jest to dźwignia dwukrotna, czyli w przypadku trendu wzrostowego mamy tutaj efekt dwukrotności, a nawet w przypadku jednostajnego trendu może by to być więcej. I tutaj ta dźwignia potęguje, jeżeli ta koniunktura na giełdzie jest dobra, to wyniki funduszu mogą być naprawdę bardzo dobre właśnie dzięki efektowi dźwigni. Tutaj mieliśmy dobry okres na polskiej giełdzie.
Dlaczego tak się stało, że to lato było wyjątkowo korzystne dla inwestorów? Bo w zasadzie mało kto oczekiwał, że będzie aż tak dobrze.
Tak, zgadza się panie redaktorze. Tutaj mieliśmy taką sytuację, że jesteśmy w trendzie bocznym na giełdzie.
Czyli w takiej długoterminowej płaskości.
Ostatnio było więcej optymizmu, pojawiały się tutaj wypowiedzi, że Europejski Bank Centralny może poprzez różne wehikuły kupować obligacje krajów Europy, które mają problemy, powodując tym, że ten wzrost rentowności, który następował i którego wszyscy się bali, ograniczając przez takie zakupy, ograniczając ten wzrost rentowności tych obligacji właśnie takich krajów jak Hiszpania, i to z kolei powodowało, że taki mechanizm byłby bardzo dobrym mechanizmem, byłby mechanizmem stabilizującym rentowności, częściowo przynajmniej na krótki okres czasu rozwiązującym problem.
Bo warto zauważyć, że wszystkie rozwiązania problemów, które są prezentowane, są to raczej rozwiązania krótkoterminowe i w krótkim terminie pomagające. Natomiast te informacje wystarczają, aby inwestorzy w krótkiej euforii kupowali. I stąd mamy właśnie ten w ostatnich kwartałach ten taki trend boczny na giełdach i od euforii później pesymizm, nie ma wyraźnego trendu, a ten brak wyraźnego trendu po prostu wynika z tego, że nie ma takiego rozwiązania, które by rozwiązało problem krajów Europy Zachodniej, a więc zadłużenie i wzrost gospodarczy.
No właśnie, bo jeśli mówimy o tym Europejskim Banku Centralnym, to trzeba sobie powiedzieć, że on nie bardzo lubi drukować pieniądze, a żeby skupić obligacje, nie wiem, Hiszpanii, Portugalii i Włoch na przykład, czy nawet greckie, będzie musiał wydrukować trochę tych miliardów euro. No i rozumiem, inwestorzy wierzą w to, że jednak się złamie i będzie drukował, będzie skupował, dzięki temu te obligacje nie będą tak wysoko oprocentowane i dzięki temu te kraje południa Europy jakoś sobie poradzą z refinansowaniem długów.
Tak, właśnie cały problem przy wysokich rentownościach tych obligacji jest tym, że ciężko z poziomu budżetu obsługiwać zadłużenie, czyli w dosłownym znaczeniu opłacić odsetki od tych obligacji. Drugim negatywnym czynnikiem wysokiego oprocentowania tych obligacji jest fakt, że jeżeli kraj musi rolować zadłużenie, a więc spłacać obecne i zaciągać nowy dług, to przy wysokich stopach procentowych, wysokim oprocentowaniu tych obligacji robi to po bardzo wysokim koszcie. Czyli wysoki koszt odsetkowy powoduje, że spora część budżetu idzie na obsługę zadłużenia, a to de facto taką powoduje spiralę i nakręcanie kryzysu. Stąd jakby ta walka Europejskiego Banku Centralnego o to, żeby oprocentowanie tych obligacji nie przekraczało pewnego poziomu.
No i trochę walka z samym sobą, bo przecież ten Europejski Bank Centralny to w zasadzie powinien nas bronić przed inflacją, a tutaj
Powinien, natomiast sytuacja jest taka, że są to bardzo duże problemy i inwestorzy de facto spekulują, jak ta pomoc będzie wyglądać Europejskiego Banku Centralnego i właśnie na skutek pewnych wypowiedzi europejskich polityków czasami w inwestorów wstępuje optymizm, że jednak uda się osiągnąć pewien konsensus, że uda się osiągnąć takie rozwiązanie, że właśnie ten Europejski Bank Centralny poprzez swoje fundusze będzie pomagał innym krajom, stabilizował ich sytuację. Czasami pewne wypowiedzi wskazują inaczej, stąd mamy taką huśtawkę nastrojów.